Dzień dobry moi mili, witam serdecznie w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Strażnicowe Skarby. <laughs> To będzie jeden z akapitów, które najbardziej mi się podobały, tak w cudzysłowie. Pamiętam, wiecie, że jak się budziłem, to badałem sobie kwestie doktrynalne, które były dla mnie ważne. No i nie było tak, że przeczytałem w Biblii coś innego niż uczył niewolnik i od razu wszystko skreślałem, bo cały czas łudziłem się taką nadzieją, że może czegoś nie rozumiem. Rzeczywiście ten niewolnik ma te zrozumienie bardziej dokładne, wiecie, taki jest bardziej wnikliwy niż ja. Pokornie do tego podchodziłem, wbrew temu, co twierdzi wielu starszych, którzy ze mną rozmawiało, a którzy nie potrafili się obronić. No i był taki temat dotyczący drugich owiec. Bo jak sobie czytałem w kontekście słowa Pana Jezusa o innych czy drugich owcach, w zależności od przykładu, no to ja tam nie znalazłem żadnej informacji, która by wskazywała na to, że drugie owce to ludzie, którzy mają inną nadzieję niż te pierwsze owce, albo że te drugie owce to są tylko jakimiś tam pomocnikami tych, którzy mają nadzieję niebiańską. No było to dla mnie takie... Był to dla mnie podział na dwie klasy, chociaż niewolnik za każdym razem mówił, że tu nie chodzi o to, że są lepsi i gorsi, tylko że są inne nadzieje. No ale Biblia czegoś takiego nie uczy. No i trafiłem sobie na artykuł z roku 2007, który właśnie poruszał te kwestie drugich owiec, żeby po prostu pokazać świadkom, że jest to biblijne. I oczywiście oprócz tego, że jest werset dotyczący tego, że jeśli ktoś podałby kubek wody tym, którzy należą do Chrystusa, to nagroda go nie ominie i świadkowie to interpretują, że dotyczy to pomocy właśnie i wspierania tak zwanych braci króla, tak zwanych 144 tysięcy. No ale że świadkowie być może już w tamtym czasie trochę ogarniali kontekst, może były jakieś rozmowy w tym temacie, może część świadków widziała, że to wcale nie jest biblijne, bo inna Ewangelia nie mówi o tych, którzy należą do Chrystusa, tylko do tych, którzy po prostu są uczniami, a uczniami Chrystusa jesteśmy wszyscy. No jak się to osadzi w kontekście, no to wychodzi na to, że ten werset dotyczy wszystkich uczniów Chrystusa, a nie tylko jakiejś wąskiej grupy. Trzeba było znaleźć jakiś inny werset, który by po prostu tę naukę uprawomocnił, że tak powiem biblijnie. No ale to, na co się powołano, no to <laughs> naprawdę, jak się nie zaśmiejecie, to nie macie poczucia humoru, nie? Był taki artykuł w 2007 roku: bądźmy lojalni wobec Chrystusa i jego wiernego niewolnika, oczywiście. I był tam taki wers, fragment, akapit 14.
Który powoływał się na księgę Izajasza. I teraz posłuchajcie w ogóle pytania oczywiście. Jak w myśl proroctwa Izajasza drugie owce idą za namaszczoną duchą klasą niewolnika i usługują jako nieopłacani robotnicy. <laughs> To by się zgadzało w sumie na tych budowach wszystkich z Afriko. No okej. Ale co mówi sam akapit? Na to, że drugie owce będą pokornie podporządkowane namaszczonym członkom Izraela duchowego, wskazywało proroctwo Izajasza. Oto co rzekł Jehowa. Nieopłacani robotnicy z Egiptu oraz kupcy z Etiopii i Sabejczycy, rośli mężczyźni, przejdą do ciebie i staną się twoją własnością. Będą za tobą szli. Przejdą w pętach i pokłonią się tobie. Będą cię błagać i mówić: naprawdę, Bóg jest w jedności z tobą i nie ma nikogo innego. Nie ma innego Boga. W sensie symbolicznym, drugie owce idą za namaszczoną duchą klasą niewolnika i jego ciałem kierowniczym, uznając ich przewodnictwo. Jako nieopłacani robotnicy ochoczo poświęcają swoje siły i środki na popieranie ogólnoświatowego dzieła głoszenia, które Chrystus zlecił swym namaszczonym naśladowcom na ziemi. Powiedzcie mi, kto zdrowy, wchodząc w werset Izajasza 45:14, ja wam go przeczytam w całości teraz, doszukałby się tutaj jakiejś alegorii, jakiegoś symbolicznego określenia chrześcijan, którzy dopiero za czasów Rutherforda zostali nazwani drugimi owcami i powiązano to z nadzieją. Posłuchajcie tego wersetu. Jehowa mówi: zysk Egiptu, towary z Etiopii oraz Sabejczycy, ludzie wysokiego wzrostu, napłyną do ciebie i staną się twoją własnością. Będą za tobą szli, skuci łańcuchami. Przyjdą i ci się pokłonią. Będą mówić do ciebie błagalnie: Bóg rzeczywiście jest z tobą i nie ma innego, nie ma innego Boga. Tutaj ten fragment, nie wiem czy zauważyliście, że będą za tobą szli skuci łańcuchami, został pominięty przez niewolnika, no bo by trochę to nie pasowało. No ale myśl jest taka, że Izajasz prorokował po prostu o swoim ludzie, a więc o Żydach. W czasie, kiedy no, Żydzi nie byli w najlepszym położeniu, a on im dawał takie pocieszające orędzie, że spokojnie, jeszcze będzie dobrze, będzie świątynia, wrócicie tam na swoje ziemię i jeszcze ci, co was prześladują, to jeszcze z wami pójdą i będą generalnie służyli Jehowie. Taka była myśl. A niewolnik dopatruje się tutaj podwójnego znaczenia oczywiście, to i tak fajnie, że tylko podwójnego, a nie potrójnego. W tym wersecie, jakoby drugie owce, czyli ci, którzy nie mają powołania niebiańskiego, symbolizowali skutych łańcuchami niewolników, którzy będą szli za Izraelem.
Kurtyna. Co tu dużo komentować. I później tacy świadkowie siedzą na takim zebraniu, czytają takie farmazony, wszystko przyjmują bezkrytycznie, no bo Jezus posługuje się niewolnikiem, więc bez względu na to, co by niewolnik nie powiedział, no to Jezus to pieczątką z nieba, że tak powiem, akceptuje. I w sumie to on to kazał powiedzieć, według świadkowskiej teologii. No i co? I potem jak oni o sobie czytają, że są nieopłacanymi niewolnikami, to ich to nie boli w ogóle, nie? Nie, że są dziećmi bożymi, a jeśli dziećmi, to i dziedzicami obietnicy, że są ludźmi, których Bóg adoptował tak naprawdę jako swoje dzieci, którzy będą żyli wiecznie, którzy będą mieli udział w pierwszym zmartwychwstaniu, na którym śmierć już nie będzie miała władzy. Nie. Jesteście tylko niewolnikami. <clears throat> Chrystusowi nie wystarczy wasze życie, oddanie, służba, wspieranie datkami ciała kierowniczego, wysilanie się często ponad swoje siły, bo zawsze robicie za mało. Jemu nie wystarczy te wasze życie, żeby was osądzić jako prawych i wskrzesić was w pierwszym zmartwychwstaniu. On będzie potrzebował kolejnych 1000 lat, żeby sprawdzić, czy wy się do tego raju nadajecie. Ale w przypadku tych, którzy mówią, że czują nadzieję i powołanie niebiańskie, no to tutaj wystarczy Jezusowi 60-70 lat życia, tak samo niedoskonałego człowieka, żeby obdarzyć takich ludzi w przyszłości nieśmiertelnością. Ot cały sens i logika teologii drugich owiec i generalnie świadków Jehowy w pigułce. No nic, zachęcam Was do wrzucania mi na maila obudźcie się proszę @gmail.com waszych ulubionych fragmentów, bo będę starał się co poniedziałek właśnie poprawić Wam humor takimi fragmentami ze Strażnicy. Mam nadzieję, że niektórzy świadkowie Jehowy wskutek tej nowej serii podcastów zaczną nieco krytyczniej czytać Strażnicę i porównywać ją z tym, czego naprawdę uczy Biblia. Sorry, jeśli słyszeliście jakieś szumy, zagłuszenia w tle, no ale jadę autem, a jest pogoda, o matko kochana, leje jak z cebra. Nie moja wina. A niedzielkę mam dla rodzinki, więc przyjdziemy, pewnie jakiegoś Sonika 2 odpalimy na Netflixie. Jeszcze do Żabki muszę skoczyć po popcorn, no bo wieczór filmowy trzeba zrobić piąty raz w tym tygodniu. <laughs> No i tak to leci, nie? No, trzymajcie się ciepło. Dzięki, że jesteście, dzięki za wsparcie patronom, za każdą kciuka w górę, komentarz, to wszystko pomaga w zasięgach, a mnie to cieszy, bo widzę, że to, co robię, doceniacie. To bardzo miłe. Trzymajcie się, cześć.